Cześć, z tej strony ANJAGaMeS, a ja witam was w drugim odcinku z Gym Simulator dwa tysiące dwadzieścia cztery albo trzy, już nie pamiętam. Zresztą, nieważne. Okej. Na początku sorry, jeżeli będzie zacinało grę. Wiadomka, e, stare kompy mają problem, lapki z przepustownością. Ewentualnie jest to mój problem, sorry. Okej, mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Dobra, e, mam w inwentarzu, bo przypadkiem kliknęłam, to muszę ją naprawić. Okej, hub i naprawiamy. Nie, to jest do budowy. Boże, ale jestem głupia. I nasz sprzęt jest w pełni naprawiony. Okej. Musimy ściany pomalować. Ja pamiętam, że było chyba, że czarno-żółto chcę. Tak, jakoś to by było. Dobra, użyj. Yy, chcesz standard. Okej. Super. Zapisał się. Tutaj mamy brudno, panie mopa daj. Ogólnie, jeżeli ktoś z was gra w tą grę, to chciałabym wiedzieć, jakie są wasze, wasze postępy i czy macie też problem z zasinaniem się gierki, czy tylko to występuje u mnie i na słabszych jakby lapkach, kompach. Już sobie nawet zwiększyłam przepustowość sto dwadzieścia F P S ów, ale oczywiście nagrywam w sześćdziesięciu, dlatego że mój lapek nie pozwala na więcej i tu też jest taki myk, nie wiem dlaczego. Okej, tutaj sobie ktoś trenuje, tam sobie ktoś trenuje. Dobra, co ja bym mogła dzisiaj zrobić? E, otwórzmy mapę, tu mamy kolejną siłkę, czy coś takiego, boisko. No mamy sklep. To o... zobaczymy. Ogólnie były aktualizacje, ale w tych aktualizacjach wiadomo jak jest. Dobra. Przechodzimy przez ulicę, idziemy sobie tutaj. Tu... Aha. Tutaj sobie trenują. Co możemy zrobić? Wyzwanie treningowe. O, pokaż. Chcecie wyzwać siedemdziesiąt pięć. Okej. I co ja mam robić? Aha, space. I wciskamy spację. Okej. Dobra. Okej. Blue, wskoczyłeś. Królik mi wskoczył, dlatego mógł być taki hałas, więc będziemy sobie nagrywać z królikiem oczywiście, wiadomka. Proszę mi zostawić moje pićku tutaj. Widzicie, jak to się można cztery na pięć mamy, dobra, zobaczymy. I chyba przegraliśmy, tak? Przegrałam. No niestety przegraliśmy, trudno. Mówi się i żyje się dalej. Fajnie, że w ogóle istnieje taka opcja i możemy sobie coś takiego porobić. Także już wiecie, co nowego można porobić. Mógłbyś mi kabla nie gryźć? Misiu. Kochany. O, nasz Blue po prostu jest zafascynowany tym, że ja gram na czymś i przychodzi mi wszystkie kable jeść, gryźć. Okej, mamy dwie panie. Dzień dobry. Jakie chciałyby panie? Standard, super. Super, super. Następna pani, proszę, dzień dobry. Ma pani e, standard. Idzie nam całkiem dobrze, wam powiem. Dobra.
Użyjemy komputera. E, chcę tutaj zobaczyć e, siłownię i zobaczyć, co możemy jeszcze kupić. Możemy kupić nową bieżnię, w sumie nowe rzeczy. Okej. Kupmy to, kupmy to, kupmy to. Tak naprawdę fajnie, żebyśmy mieli wszystko, tak? trzy tysiące, o Jezus. I chyba zostały nam sto pięćdziesiąt cztery gymy tylko. Okej, jak kupiliśmy już wszystko, w ogóle farbę chyba też mam, nie? Tak, mam tą pomarańczowo-żółtą, czy jakąś tam, dobra. Malujemy. Dzień dobry, dzień dobry, czy pani chciałaby się tutaj zapisać? Okej, czyli wychodzimy escape'em. I standard, super, bo już nie biorą tego najniższego, tylko jakby cały czas to jest wszystko w naszym zasięgu. W ogóle sufit też się da? Nie. Dobra. Jeszcze raz z góry przepraszam, jeżeli by się gra zacinała, ale no cóż, mam nadzieję, że przyjemnie i tak wam się ogląda i troszeczkę z tego wyniesiecie. Jeżeli macie jakieś pytania czy propozycje do gierek, to chętnie ich wysłucham i bardzo chętnie jakby zrealizuję niektóre pomysły. Nie pamiętam, co mówiłam, musiałam mieć chwilkę przerwy. Okej, tam dezodorant będzie leciał. Pani, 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 pani. O, widzę, że się zacięło. Dobra. Halo? Gdzie pani jest? Ratujemy na nią? O, tu jest. Boże. Ale to jest głośne. Żeby ściszyć. Dobra, pachniesz chyba. A ty gdzie ty, śmierdzielu, jesteś? Poszła już? O panie. Odstawiamy. Dobra. Dzień dobry. Niska klasa, a to pani. Dobry i taki klient wam powiem, naprawdę. Ty standard będziesz chciał. No, na sto procent. Okej. Dobra, mamy już dwa tysiące siedemset. Fajnie nam to leci. Dobra, co możemy zrobić? O Jezu, nie to. E, postawić nowy sprzęt. Okej, mamy coś takiego. Ja bym chciała, żeby to każdy sprzęt miał... A to w sumie możemy tutaj tak postawić. Każdy sprzęt, żeby miał swoje jakby miejsce, wiecie? Bo ja tak lubię. Dobra, to też jest jakieś takie... No, więc niech sobie będzie na środku. Bieżnia oczywiście tam. To już jest ta lepsza bieżnia. Okej, mamy tutaj ręce, to te podnośniki to ja bym chciała w tą stronę. O, tak. Niech sobie będą. Dobra. Kolejny, mamy tego od cholery, jak widzicie. I dobra, kolejne sztangi, sztalugi, sztangi. Obróć, obracamy. A tak, no tak, zapomniałam. Ej, ale to mi się źle ułożyło.
O, pyk. Pięknie. Dobra, kolejna ławeczka. Niech będzie w tą stronę. Okej, tutaj mamy to znowu do ciągnięcia. Do ciągnięcia. Okej, postawimy w ten sposób. I rowerek. Rowerek, którego w ogóle nie mamy, wiecie? To jest dość ciekawe, bo nie mamy rowerka, więc on niech sobie będzie tu. Rozbudowaliśmy bardzo fajnie to jak na razie, widzicie? Jakby oni tutaj przychodzą, płacą i tak dalej. Blue, ty się tam nie zabiłeś, chłopie? Dobra, musimy tutaj użyć, żeby naprawić, więc naprawiamy to. Okej, ja chcę to pomalować do końca, bo się wścieknę, jak tego nie pomaluję. W tym momencie. Mamy brud na siłownię dziesięć procent. Zaraz to ogarnę, tylko pomaluję te ściany do końca. W ogóle jaka wasza siłownia, jak koncept na waszą siłownię, czy może macie jakiś zamysł, który byście chcieli wprowadzić u siebie, ale, ale nie macie na przykład tej gry, a chcecie mi tutaj e, podpowiedzieć, to ja bardzo, bardzo chętnie jakby wezmę tę sugestię do siebie. Okej, mamy ładną siłownię, widzicie, ludzi tu jest. Muszę ciągle chodzić i naprawiać siłownię. Tak, mhm, dobra, to jak już wzięłam mopa, to dlaczego nie? Dobra, kasiorka leci, super fajnie nam tu leci. Musimy wyczyścić, dobra. E, brud dziewięć procent. Wydaje mi się, że to będzie szatnia w głównej mierze, tutaj też jest pot, ale właśnie szatnia. Upuść. Idziemy, idziemy. Bo tutaj jak widzicie gacie upuszczają, to jest męska szatnia, ale założę się, że w kobiecej będzie o wiele, wiele więcej. Dobra, tam pani śmierdzi, to nieważne, dawaj mopa. Wyczyścimy, okej. A tu jeszcze jest. A nie, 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 dobra, to jest tylko bluzka. Okej. Upuść. Musimy też jakby w, mieć na uwadze to, że musimy ulepszać te szatnie, aby tutaj było więcej właśnie przebieralni, koszów i tak dalej. Chociaż coś czuję, że to są Polacy. Takie śmieszki, hiszki. Dobra. O Jezu, tu wszędzie jest pot. To wy nie umiecie o siebie dbać. Chłopy, baby. Proszę tutaj dbać. Coś tam się rozpiździło. Okej, mamy kogoś nowego, więc yy, idziemy tutaj. Niższa klasa, standard. Wszyscy standard, więc to jest fajne, że oni tutaj ten sztandardzik trzymają. Dobra. Nowy członek, lista członków. Mamy w cholerę. Dobra, a zatrudnij personel. Tutaj możemy pięćset. Środek czyszczący. Tutaj mamy, gdzie nam wypłata, mechanik. Wiecie co? Eee, zatrudnimy sobie gościa, który będzie nam tu sprzątał, bo jakby nie patrzeć, jest troszeczkę tego do sprzątania. Reklamodawca. Możemy... O, dobra. Już, już, już. Proszę bardzo.
O, widzicie, czyściciel przyszedł, a reklamodawca. Co to reklamy, tak? Na billboardy. trzy tysiące. Nie, dobra. Na razie nie. Jest dobrze tak jak jest. Okej, przód, sufit. Sufit. Nie możemy na piątym, dobra. Okej. To jeszcze tam jest szatnia męska, damska, ale to też pewnie zablokowane. Dobra, co jeszcze jest w sklepie? Szatnia, dekoracje. O, kupimy telewizor, kupimy głośnik, kupimy to, cytat motyw motywacyjny. Płytki, nie, farby, nie, dodatki, basen. No nic nie mamy takiego, więc jak mamy już tutaj dekoracje, mamy dwa telewizory, tak? Myślę, że to jest w ten sposób. Jeden damy tutaj, a drugi damy tutaj. Niech oni wszyscy tam mają ten wgląd, tak? Słuchajcie, tu jest co? Napraw sprzęt. Się rozdupiło. Naprawiamy. Dobra. Ok, mamy telewizor tutaj. Tutaj jesteście, no naprawdę obrzydliwi czasami. Jak można? O nie, ciebie też uleczę. Dobra. Teraz tak, no wygląda to moim zdaniem superancko. Zobaczcie sobie. Naprawdę lovely, jak dla mnie. Ja bym chodziła na taką siłownię. Okej, mamy coraz więcej klientów. Eee, standard chcę. Doświadczenie pięćdziesiąt trzy procent. Super, nowy członek chyba pan jest, tak? Też pan star, standard chce. Okej. Dobra, mamy tego gościa, co cleaninguje i on chyba <laughs> nawet nie nadąża, więc wam powiem szczerze. Dobra. Czy mamy jeszcze coś w dekoracjach? Mamy oczywiście głośniki. Jeden głośnik tutaj, a drugi głośnik, żeby nie było smutno, tutaj. Nie wiem, czy on jest do góry nogami, czy nie. Dobra, mamy głośniki. Teraz dalej. E, co my tutaj rozstawiamy? Dekoracje. Cytat. Tutaj je... Powiem, że ja jestem zdupcona. Czasami. Mamy tutaj, niech będzie ten cytat. Ok, w tą stronę. Spoko, czarny na czarnym. No, wydaje mi się, że to tak trochę ciężko. Aha, aha, no, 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 odwrotnie na pewno. Oni tam płacą, a ja się tu bawię. A no, to jest śmieszne. Okej, ale ten... Niech będzie ten cytat. Okej. Dalej, dekoracje. Tą dekorację przykleimy u kobiet. Niech one coś tam mają. I tutaj u mężczyzn również coś przykleimy. I pięknie, proszę, dekoracja jest nawet prawie równo, cholera, ale jestem boska. Dobra, widzicie, ile tu jest ludu? Normalnie aż się miło na to patrzy.
Która tu jest godzina? siedemnasta. W ciągu dnia naprawdę można bardzo dużo zrobić. Dobra. E, czy mamy coś jeszcze? Tak, mam jakieś e, swoje rzeczy tutaj. Okej, dobra. Ale śmierdzicie. Gdyby... Pyk, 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 pyk. Dobra. Okej, pani jest nowa. Dzień dobry. Chce pani pewnie standard. Nie, niską klasę. Dobra. Nic się nie dzieje. Klient nasz pan. Okej, dobra. Co tu jeszcze mamy? Za dużo powtarzam. Okej, dobra. Dobra, co... <laughs> Okej, dobra. Zobaczmy, co tam jest. O, troszeczkę się pościna oczywiście, bo biegnę szybko. Co tu jest? Tu jest... Nie, tu się wchodzi? To o co tu chodzi? Umieśćcie reklamę, siłowni, okej. A gdzie ja widziałam tam to M? Tutaj? Tu można wykupić. Nasz apartament, spoko. I mogę kupić apartament. A, ryzykujemy. Kupiliśmy apartament. No czajcie, jakie łóżko. Wow. Mamy kompa. No super, mamy apartament. Mieszkamy blisko siłowni. Fajnie, fajnie. Wam powiem. Więc w tym odcinku już zaliczyliśmy wyzwanie. Kupiliśmy apartament. No i mamy coraz lepszą siłownię, która moim zdaniem, no będzie tutaj kozacka. Oczywiście, jak widzicie, nic dalej nie wprowadzili nowego, ale aktualizacje za, ciągle są do tej gry. System zwierząt domowy też jest super. Strefa treningu borskie, bo bokserskiego i czekam na to, aż będą to rozbudowywać, ale mi się tu zacięło. Dobra, super, pani też jest, okej. Okay. Co pani chce? Standard, super. A zauważyliście, że babki przeważnie biorą e, niskie? Okej. Co tu jeszcze mamy? M K. Nasza siłownia, tu mamy sklep. Ja bym bardzo chętnie do tego sklepu poszła. Tutaj mamy drugą siłownię. Lol, dwadzieścia pięć tysięcy i poziom ósmy. To można sobie poszerzyć albo rozpocząć. Ok, mamy gdzieś tu sklep. Yy, I ten sklep jest tu. A co, on jest zamknięty, czy... O co tu chodzi? Po prostu... A tu się chodzi. Dobra, co tu jest? Sklep, okej, co tu jest? Kup ciasto cytrynowe. Białko. Ale chyba czaję, co tam jest, o co chodzi. Chyba czaję, że będziemy mogli sprzedawać w ogóle. Y... Dobra, dawaj to, dawaj to, dawaj to. No idziemy. A, tu są. A dawaj te proszki. Chyba wydaje mi się, że będziemy mogli to sprzedawać. No nie jestem tak sto procent sure, ale tak mi się wydaje. Pokaż. Materiały. I co?
Siłownik. Dobra, zobaczymy, jak to się wykorzystuje później, wiecie? Bo muszę wiedzieć, że teraz mi się nie zacięło, ale pewnie się zacięło. Dobra, tutaj pan śmierdzi. E, pani. Kobieto, umyj się w końcu. Dobra, on sobie tam stanął. Okej, nie muszę podchodzić w takim razie. Tutaj muszę naprawić. I trzeba pamiętać, że tam co czyści jest dużo was, jest fajnie. No naprawdę, mi się to fajnie rozrosło. No nie gadajcie, że nie. Ale w jeden dzień ja tu jestem w stanie w cholerę dużo zrobić, nie? Dobra, mm, teraz tak. Nie to. O, widzicie? E, dobra, teraz tak, to. I co ja tu mogę zrobić? Uzależnienie, napój. Hmm. Czy ja mogę to jakoś... Wydaje mi się, że tu będzie coś od tego, tylko ja, ja muszę zobaczyć, o co tutaj chodzi. E, siłownia, spa sauna, spa sauna, siłownia, przód, klatka bokserska, recepcja. Jest standardowa, wow, na siódmym poziomie. No ja już ten poziom chcę wbić, bo ja chcę to wszystko widzieć, ale... Sklep. Jest automat z napojami i tutaj chyba będziemy mogli wtedy te wszystkie rzeczy poukładać. To głupia ja teraz kupiłam, no widzicie? To mi się tak zdarza. Okej, okej. Kabina prysznicowa też się przyda. Teraz idziemy coś wydać. Dobra, e, czekamy aż będziemy w piątym poziomie, żeby móc kupić resztę rzeczy, bo ja chyba tutaj kupiłam. Mata do jogi jest. Chyba tutaj każdy z tych sprzętów, na pewno te sprzęty kupiłam. Czyli od piątego poziomu będziemy sobie lecieć. Siłownia się zamyka, no tak. Dziękuję bardzo wszystkim, e, życzę miłego dnia i mam nadzieję, że wam się podobało na mojej siłowni, bo jest rewelacyjna, naprawdę. Tak mi się wydaje. Okej, siłownia się zamyka. Zostało trzydzieści minut do zamknięcia. Jakby to powiedzieć i rzec. Musimy to wszystko ogarnąć. Brudna siłowni, wydaje mi się, że ten jeden procent to jest... Tutaj, o. Dobra, mamy to. I co, moi drodzy mili? Siłownia nam się zamyka. Wychodzimy z siłowni, możemy sobie zamknąć. Nie możemy jeszcze. Ale się samie, sama zaraz zamknie. Zostało dziesięć sekund do końca jakby tego wszystkiego. W tym odcinku zrobiłam wyzwania, kupiłam nową chatę i dodałam wiele sprzętów, plus dokończyłam ścianę, która mnie denerwowała, bo jej w sumie nie było. Także mam nadzieję, że wam się spodobało. Idziemy spać, oczywiście. Zamykamy drzwi. Lecimy do naszego apartamentu, który jest, no, Przepiękny. Dobra, czy mamy pięćdziesiąt dziewięć procent, więc jest ok. I co, garderoba. I śpimy do ósmej rano. Oczywiście, co ja robię? Robię, zapisuję. <laughs> Zapisała się. I w tym momencie kończę. Mamy level trzeci. Na czwartym levelu też się pewnie coś wydarzy. I w kolejnym dniu. Także ja się z wami żegnam i widzę się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostaw łapkę, subskrypcję. Zaproponuj grę oraz napisz, czy grasz tą grę, albo co byś chciał zobaczyć jeszcze. Pa!